Rozdział trzydziesty piąty. Słudzy Mamony. Część pierwsza. Sprawa brata I jest zastraszająca. Ten świat jest jego Bogiem. Służy on wyłącznie Mamonie. Nie usłuchał ostrzeżenia danego mu lata temu, aby pokonał swoje umiłowanie do świata, kiedy jeszcze panował nad sobą. Pieniądze, które od tego czasu zdobył, są podobne do sznurów oplatających jego duszę i przywiązujących go do świata. Im więcej posiadał, tym bardziej stawał się chciwym zysku. Wszystkie swoje siły poświęcał jednemu celowi – zdobywaniu pieniędzy. To było tchnieniem jego myśli i troską życia. Tam skierował wszystkie swoje siły, intencje i cele, do tego stopnia, że stał się czcicielem mamony. W tym temacie jest on szaleńczy. Jego przykład dla rodziny doprowadził do tego, iż uważali swoje bogactwa za cenniejsze od nieba i nieśmiertelności. Przez wiele lat ćwiczył swój umysł w zdobywaniu posiadłości. Poświęca on swoją wieczność dla skarbów na ziemi. Wierzy w prawdę, miłuje zasady prawdy i lubi, gdy inni mają powodzenie w prawdzie. Ale uczynił siebie takim niewolnikiem mamony, iż czuje, że musi jej służyć do końca swojego życia. Lecz im dłużej będzie żył, tym bardziej poświęci się swoim żądzom zysku, jeżeli nie oderwie się od tego strasznego bożka mamony. Byłoby to podobne do wyrwania swoich żywych organów, ale musi tak uczynić, jeśli docenia niebo. Nie są mu potrzebne niczyje krytyki, ale współczucie wszystkich. Jego życie było strasznym błędem. Cierpiał na wyimaginowane potrzeby, kiedy otoczony był dostatkiem wszystkiego. Szatan owładnął jego umysłem i podsycał tę potrzebę zdobywania aż do utraty zmysłów. Wyższe i szlachetniejsze cechy jego osobowości zostały podporządkowane tym skłonnościom do samolubstwa i skąpstwa. Jedyną jego nadzieją dla zerwania oków szatana jest przezwyciężenie zła swego charakteru. Czyniłeś jakieś wysiłki pod tym względem, kiedy poruszono twoje sumienie, lecz nie jest to wystarczającym wysiłkiem. To było tylko zdobywanie się na pozbycie tylko małej części swojej mamony i stałe odczucie, że się żegnasz ze swoją duszą, co nie jest owocem prawdziwej religii. Musisz ćwiczyć swój umysł w dobroczynności. Musisz się przeciwstawić swoim skłonnościom do zdobywania zysków. Musisz wpleść w swoje życie dobre czyny. Musisz pielęgnować umiłowanie do czynienia dobra i przezwyciężyć ducha skąpstwa, któremuś hołdował.
W handlu swymi interesami w pewnym miejscu brat i siostra I nie robili tak, aby Bóg był zadowolony. Będą się targować, aby coś zdobyć jak najtaniej i będą biadolić nad utratą kilku pensów i mówić o tym, jakby pieniądze znaczyły wszystko dla nich. One były ich bożkiem. Gdyby można było przyprowadzić ich z powrotem na to miejsce po swoim odejściu, by zapoznali się z ich wpływem i skutkami, które zaistniały po ich odejściu, zrozumieliby dokładnie wpływ swojego skąpstwa. Nasza wiara zostaje zniesławiona i bluźni się Bogu przez tych dusigroszów. Aniołowie z obrzydzeniem odwracają się od takich. W niebie jest wszystko szlachetne i wzniosłe. Wszyscy szukają szczęścia innych. Nikt nie poświęca się w trosce o siebie. Główną radością świętych ludzi jest to, aby być świadkiem radości i szczęścia tych, którzy ich otaczają. Kiedy przychodzą te istoty, aby służyć tym, którzy mogą być dziedzicami zbawienia, a stają się świadkami samolubstwa, zachłanności i zdobywania zysków kosztem innych, aniołowie ci odwracają się ze smutkiem. Kiedy widzą tych, którzy głoszą, że są dziedzicami Królestwa Bożego, jakimi są skąpcami, kiedy prowadzą swoje interesy z takimi, którzy nie mają wyższej ambicji od składania swoich skarbów na ziemi. Odwracają się ze wstydem, gdyż widzą, jak unikają prawdy. Nie można lepiej uwielbić naszego Pana, jak wtedy, gdy niewierzący widzą, że prawda miała wielki wpływ. Uczyniła wiele dobrego w życiu ludzi, którzy byli z natury zachłanni i skąpi. Gdyby stało się widocznym, że wiara miała taki wpływ, by zmienić ich charaktery, która zmienia ludzi skąpych i zachłannych na ludzi miłujących dobroczynność, szukających okazji, aby wykorzystać swoje środki, by błogosławić potrzebujących, odwiedzając sieroty i wdowy w uciskach ich, i którzy zostaliby niesplamieni od świata, byłby to dowód, że ich religia jest prawdziwa. Światło takich ludzi świeciłoby tak, aby inni widzieli ich dobre uczynki i zostali doprowadzeni do chwalenia Ojca, który jest w niebie. Byłby to owoc świętości i staliby się przedstawicielami Chrystusa na ziemi. Grzesznicy zostaliby przekonani, że w prawdzie jest moc, która została im dana. Ci, którzy głoszą, że oczekują i czuwają na zjawienie się ich Pana, nie powinni zniesławiać swojej opinii przez targowanie się o ostatniego pensa. Takie owoce nie rosną na drzewie chrześcijańskim.
Bracie i nasz Pan nie życzy sobie, abyś zginął, ale wolałby, abyś się uchwycił Jego mocy i uczynił z Nim pokój przez poddanie swojej woli Jego woli. Gdyby ci przedstawiono wierny obraz twojego sposobu zdobywania pieniędzy, byłbyś przerażony. Ogarnęłoby cię obrzydzenie za twoje skąpstwo i miłość do pieniędzy. Celem twojego życia byłoby zmienić się przez łaskę Bożą, która uczyniłaby cię innym, nowym stworzeniem. Te środki, które otrzymałeś od krewnych, stały się twoim przekleństwem. Zwiększyły tylko twoje umiłowanie pieniądza i stały się dodatkowym ciężarem, abyś utonął w wiecznym utępieniu.